Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing paczki od widza. Mianowicie dostałem takie dwie paczuszki od widza pirotechnicznie. Mordeczkę możecie pamiętać, który mi wysłał specjala na 10 tysięcy subskrypcji, tą mega dużą tortownicę strzałową. I dzisiaj sobie rozpakujemy, paczuszkę, jaką mi wysłał. Zobaczymy, co tam się w środku znajduje. I wysłał mi też rzeczy na konkursy, które będą niebawem na moim kanale. I mianowicie już wam mogę pokazać, co to są. Dostałem trzy zapalniczki, które rozlosujemy pośród trzech widzów. Będą różne konkursy, do wygrania będą owe trzy zapalniczki. Tak się prezentuje pierwsza zapalniczka. Ma czerwony ogień. Teraz paliwo rakietowe. Rocket Fuel. Tu jest druga zapalniczka, ta mi się chyba bardziej podoba. Kształt granata. Także ma czerwony ogień. Oraz trzecia zapalniczka. Jak już możecie się domyśleć, zwykły benzyniak. Tak się prezentuje. I oczywiście benzynka do niej nie nalewałem benzyny. Nowy właściciel sobie to uczyni. I to będą takie trzy prezenty do wygrania. Niebawem konkursiki będą. Już mogę Wam zaspoilerować, że jeden konkurs będzie dotyczył zdolności artystycznych. Mianowicie będzie dotyczył zdolności artystycznych, o fanarty po prostu chodzi i on będzie trwał miesiąc czasu. No i dobra. Zabieramy się za rozpieczętowanie paczki. Drugi konkurs prawdopodobnie będzie dotyczył filmiku. Żeby wbić jakiś próg i będzie rozlosowane. A trzecia zapalniczka zostanie rozdana dzięki pirotechnicznemu. On zadecyduje, komu mam ją wręczyć. Ale to też będzie jakiś udział w konkursiku. Ale to już niebawem więcej informacji. W każdym razie to będą konkursy plastyczne. O, zapowiada się grubo. Zapowiada się grubo, kochani. Tak, wypełnienie.
Folia bąbelkowa. Nie steropian. I mamy tak, petardy Megatron, 4 sztuki. Marzyłem o tych petardach. Ponoć petardy bardzo mocne. I petardy, proszę ja was, nawet po polsku nic nie ma napisane. Interesuje mnie, jaką mają dawkę mieszanki fotobłyskowej. Mamy tutaj achtungi. Achtung! 3 sztuki w środku są. Mamy kolor salut. Widzę bardzo mocne petardy. Pirotechnicznie mi tutaj podesłał. Mamy petardy Hammer. Małe czarne petardki, patrzcie, hammerki takie, ale ich jest. Następnie mamy ulubieńce wasze. Ręczne granaty, hand grenade. Mini Dum Boom. O Dum Boomach słyszałem, ale o mini Dum Boomach. Teraz mamy tak. Achtung, ale jakie wielkie. Patrzcie, jakie wielkie achtungi. Achtung. Tu mamy petarda, bym powiedział podróbka Dum Boomów, petarda Boom Boom. Bardzo podobna do Dum Boom. Następnie mamy tutaj zestawik Mini Bomb i Mini Dum Boom. Tak to się prezentuje. Naprawdę pirotechnicznie widzę z samej grubej rury same mocne petardy mi zafundował. Terror Orionka. Nie wiem co to jakieś malutkie są. Następnie mamy kolejne dwie paczki terrorów. Bomb Bon. Tak to się prezentuje. Naprawdę dość sporo tych petard. Teraz mamy petardy Hammer, ale patrzcie, jakie wielkie lochy. Jedna ma 4,5 mieszanki fotobłyskowej, a petarda z tą czarownicą, ten cukierasek, co ostatnio wam rzuciłem, miała 4,2 bodajże. Więc będzie mocniejsza. Kolejne dwie paczuszki terrorów. A zobaczę, wiecie, ja sam zobaczę z ciekawości, co to jest, bo nie kojarzę tego. Nie kojarzę w ogóle.
Aha, patrzcie, to jest taka petardka. Taka nieduża petardka. No zobaczymy, jak się będzie sprawować. Następnie mamy Jumbo. Jumbo, czarne Jumbo. Czarne Jumbo, kochani, ma 2,05 mieszanki fotobłyskowej, czyli trochę słabsza od FP3, ale no zobaczymy. Teraz mamy Extreme Power. Od razu trzeba przyznać, że petardy mają fajny design. Fajnie są zrobione. Naprawdę fajna petarda. Mega Bomb. Mega Bomb, kochani wy moi. Tej petardki też nie kojarzę. Ale nie mogę nigdzie znaleźć, ile mają mieszanki fotobłyskowej. Ale kategoria druga, czy, a jest 1,4 grama, ale chyba nie fotobłyskowej, wiecie? To nie będzie chyba mieszanka fotobłyskowa. Nie, złapię czy nie złapię, jest tutaj, tu. Następnie mamy Mirnowec. Na pewno źle przeczytałem. Na bank. Mirnowiec. Tak to się prezentuje. Mamy następnie petardę ACAP. ACAP. Jak kacap. Tak to wygląda. Oczywiście każdą z tych petard użyjemy do wielkiego testu i automatycznie prawie jak mamy 60 sztuk, no to teraz po każdej sztuce jak dodamy do wielkiego testu z decybelomierzem, to będzie a z 80, z 90 sztuk to jest łeb kwadratowy, to będzie trzeba na 3-4 razy nagrywać, bo to się zlecą z całej okolicy. La Bomba. Coś słyszałem o tych petardach. Ponoć dobre petardy La Bomby. La Bomba. Ponoć dobra. Kategoria trzecia. I tu jest już napisane, że trzeba mieć 21 lat, żeby tych petard używać. Czyli naprawdę może być mocna. Następnie mamy o P2000, jeśli dobrze wyczytałem. P2000, klasa trzecia, czyli mocna. Klasa druga to są słabsze petardy, klasa trzecia to są mocne petardy. Następnie mamy FP3 White od Jorge. O, tą petardkę to ja lubię. Tu mamy C4, też fajna nazwa. Fajna nazwa C4. Od Pyromaxa.
1,3 mieszanki fotobłyskowej, czyli to będą, nie, przepraszam, 1,9 mieszanki fotobłyskowej grama, czyli będą dość mocnawe te petardki. Co tu jeszcze mamy? Tiger Boom. Tiger Boomy, tak między się przedstawiają, kategoria trzecia. Ale nic takiego specjalnego. O kurde! 3,5 grama mieszanki fotobłyskowej, czyli jest mocniejsza od FP trójek. Następnie mamy Bomba Boom. Bomba Boom. Tak to wygląda. Naprawdę niektóre petardy pierwszy raz w życiu się dowiaduję, że takie istnieją. Bomba Shop. Kategoria trzecia. Ale co i jak tu nie widzę. Tak, patrzcie. 4,6 grama mieszanki fotobłyskowej, czyli ta petarda będzie naprawdę miała mega pierdzielnięcie. Tu mamy mini bomb. Zobaczymy, czy są tak samo dobre jak jej odpowiednik duża. I na samym końcu mamy Color Salute Original, która posiada, od razu na wstępie widzimy 2,5 grama mieszanki fotobłyskowej. Tak to się prezentuje ładnie. A więc to byłoby na tyle. Sami możecie zobaczyć, naprawdę tych petard jest w pytkę i niektóre pierwszy raz na oczy widzę i jestem sam ciekaw, jak będą strzelać. Sąsiedzi to mnie wydziedziczą. Niebawem będą filmiki z konkursami. A więc to byłoby na tyle. Jeszcze raz pirotechnicznie gorące podziękowanie, mordeczko, za tyle tych petard. Jak będę nagrywał po jednym odcinku raz w tygodniu, no to będę nagrywał z 5 lat. Mam tego towaru potąd już, ale dziękuję wszystkim za podsyłanie mi petard i wyrobów pirotechnicznych. Oczywiście, jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Pirotechnicznie, ty jesteś naprawdę dzik, dzik na pigułach. Trzymajcie się ciepło, na razie.